A teraz idziemy na jednego. Muszę sobie na przykład lekko grę, żeby nie było zbyt głośno. Spójrzcie teraz, idzie ładny z Counter Strike'iem. Idzie sobie ziomeczek, ma sobie tego swojego jebanego pięć siedem, idzie, patrzy się. O! Akcja pod mostem. Przeskanował drewienko! Widział nas wszystkich, widział to.
No. Też Wenku.
Ale w pierwszej rundzie nie miał aima.
No nie, ale w pierwszym miał magicznego bunny hopa i sobie wszystko potem podświetlił elegancko. Także wiesz, na jedno wychodzi. Okej, dobra, fajnie, teraz znowu przejebał debil. Lecimy dalej, kolejna runda.
Też Wenku.
Co jest, mów.
On tego auto bunny hopa ma, najlepsze jest to, że nawet to używać nie potrafi.
Jop. Skacze, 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 skacze. O, zobaczył sobie na naszego respa. Teraz znowu tak przypadkowo.
Ale nie, on ciągle... Wenku.
No co jest?
On, on zamiast A, A, D, A, D to on używa W i on tak ciągle tylko w jedną stronę leci.
Możliwe. Teraz wie o mnie, ale to powiedzmy, że było, że wiedział dlatego, że nas widział. Na radarze przynajmniej mnie jednego.
Wenku niemożliwe, bo ja to widzę. On, on bunny hopa robi na takiej zasadzie, on ciągle spa, trzyma spację i on takimi łukami, widzisz, jakby lata.
Ta runda powiedzmy, że była bardzo normalna. Kamel tutaj spadł sobie do tego.
No, druga runda przez środkową skrzynkę napierdzielał. <laughs>
Spoko ziomek. Okej, teraz kwestia skoku od Doca. Skoczył i strzelił, kurde, magiczne namierzanie. Do, trafi go w odbyt. Dobra, runda numer trzy. O, właściwie to już nawet cztery.
Szkoda, że jestem tak
W tych pierwszych rundach takiego aimbota nie miał, dopiero potem się
Dobra, jestem.
No nie.
odpalił. Wtedy
Jo.
Dostałem, dostałem kika, czy skończyliście?
miał...
Skończyliśmy szybko. piętnaście, szesnaście do dwóch było.
Mm.
Tak, wydałem sobie Hustlera pięknego.
A, do, do co widzę sprawdzacie. Ty też. Wszyscy sprawdzacie.
Ale jak ma w... nóż w ręku
Oglądamy go sobie.
Nie ma co sprawdzać.
nazna... nazwany.
Odpalony?
Tak.
No tak. Druga runda, idziemy sobie w czterech po, pod mostem, nie? On stary patrzył się idealnie w drewno od mostu, tam nie ma żadnej szczeliny z tego miejsca, gdzie on był. Tam jest zbyt wysoki kąt, ale on widział.
No, ja na most wtedy, w tej pierwszej rundzie wlazłem na most, nie? Za skrzynką.
No.
Cztery strzały w skrzynkę.
Ja teraz sobie...
O! Kamala zabił teraz przez drzwi takim ładnym prefire'em, nie?
No.
Jakby go zupełnie widział, no przecież to jest kurwa normalnie piękne. Teraz znowu mu nie wyszło.
Ja mówiłem, że ja, ja nie miałem, kurwa, szans się ruszyć. Ja wychodziłem, oni wychodzili na mnie. Celowanie dostawałem pestkami w głowę.
Ty, Wenku, ciekawe jakbyś teraz, jakbym teraz odpalił Overwatcha, to czy bym go znalazł?
Pewnie nie, bo to jest sprzed kilkunastu tygodni nawet czasami.
A.
To właśnie jest ten minus. O, znowu sobie teraz skacze elegancko.
A czasami jest od razu. Mój kumpel na przykład dostał bana od razu.
Wenku.
Zagrał jednego meczu na W H i dostał w tym samym meczu jeszcze bana.
Dwa dla ter...
Nawet jeszcze go nie skończył.
Dwa terro, dwa dla C T i dwa dla terro. Zobacz sobie, jak on pięknie skanuje, znaczy nie skanuje.
Oglądam. No przez skrzynkę widzę teraz to, no to jest epickie, nie? I ja się potem dziwię, kto mnie w tamtym miejscu mógł trafić? No kto? No kto normalny? No kurwa, no jakiś jebany odpał.
No.
Ten Indian, tak?
Tak.
Jako nawet bunny hopa nie...
No, przez skrzynkę tą taką zajebistą skanował, no mistrz. W opisie filmiku oczywiście macie U R L do jego profilu Steam, tam macie opcję zgłoś za nadużycia. Dam też potem każdemu w formie linku do, do opisu filmiku e, linka do screenshota, gdzie gościu sobie tam mówi, że zabił Hitlera. To podchodzi, no to podchodzi pod tego, pod e, no pro, propaganda nazizmu i tak dalej.
Nie, nie, że zabił, wychwalał go tam. Propagowanie nazizmu.
Także też będzie prawdopodobnie ban.
Ty to nagrywasz?
Ale typ...
LOL, that lucky shot.
Ale ten typ nie zna mapy nawet w ogóle, co skanuje, co nie.
No.
A wy to nagrywacie?
Tak, teraz w tej chwili aktualnie. Stwierdziłem, sobie to nagram, bo <laughs> no stary kurwa sorry, nie? Masz, masz, ochot,
Pozdro YouTube.
Najbardziej...
masz ochotę kurwa na mecz, na normalną grę i co się, i co się dzieje?
No i takie coś. Mnie najbardziej bawi ten jego bunny hop.
Ale kurwa, to był gość odpał stuprocentowy, tu nie ma nawet co dyskutować, nawet nie musiałem oglądać tego demka kurwa później.
No.
Ale, a, ale demko
Już kurwa, ja
Ale to
bardzo
zostałem za bramą,
jest zabawa.
ładne.
obojętnie w jakiej, obojętnie w jakiej ten pozycji bym się nie ustawił, kurwa, wychylam, mam jedną czwartą sekundy na reakcję i dostaję bułę.
Ale demko bardzo ładna sprawa, nie mówię, że nie, no.
No to ale.
Żeby nie było, że koloruję, mecz skończył się szesnaście do dwóch dla oczywiście teamu od tego właśnie ziomeczka.
Goście miał staty trzydzieści dwa na siedem?
No jakoś tak.
Yy, no.
Jakim cudem on umarł te siedem razy?
Nie mam pojęcia.
To były pierwsze rundy.
Sorry.
No.
Nie, bo ja awką grałem na moście.
Ja, no, jest oślepiony, wybiega, bania, bania.
Albo byliśmy we trzech w jednym miejscu i mi się trigger nie włączył i jeden z nas go zabił w końcu. Też tak mogło być.
Parę razy go zabiłem awką na moście.
Ja roz... O, teraz, teraz celował mi się w głowę przez yy, drzwi. Zajebiście, nie?
Jak to nagrasz, to wrzuć tego, yy, linkiem kopsnij.
Kopsnę, kopsnę.
Najlepiej jest to, jak on próbuje to bunny hopa używać.
Przy okazji można go dodać do znajomych i mu wysłać linka.
A później, a później ludzie myślą, że o, Gaben kurde zrobił down ranka. Nie.
O, flashbang. Dostał flashbangiem na moście, ale jednak wiedział, gdzie stoi i mnie zajebał.
No, a
Zeskoczył do rzeki, full auto. Oczywiście zabił Smile'a, czyli w sumie typa, który nam też lekko mówiąc tylko truł dupę. Francuz głupi. Okej, runda kolejna, bo nasz kolega umarł niestety, ktoś go zdążyło zabić. Nasz kolega teraz znowu sobie na most idzie. O! Akcja, reakcja. Namierzy przez skrzynkę, no co za perfidna świnia, kurwa. I czeka, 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 co się dzieje.
No i...
Namierza. O, przez skrzynkę na moście do noca. Pięknie to było, piękne. No cóż, no. Jeden na jeden. Komornik kontra cheater. Boom, headshot, kurwa! I tak wyglądała zupełna większość rund w tym meczu. No kurwa, to jest epickie. Kocham Counter-Strike'a za to właśnie teraz.
W sumie normalna była chyba tylko pistoletówka. Później te dwie rundy, które graliśmy, to fartem.
Nawet nie, bo tam też wtedy sobie na ten, na ścianę patrzył.
No,
Przy okazji bunny hopa.
no ale pistoletówka nam jako tako wyszła.
Druga runda to był fart, bo my się wszyscy wysypali i... Miał pięć siedem.
Druga runda to było kurwa to, że on sobie zobaczył przez jebane drewienko od mostu.
No to też. A później strzelił we mnie na moście.
O! To jest ta akcja piękna, nie? Widział mnie. To powiedzmy, że jeszcze było normalne. To powiedzmy, że teraz też mogło jeszcze być normalne, ale to? To? Co to ma być, kurwa? Wychyla przez ścianę wcelowany w głowę. No perfidny chuj.
Nie. Nie mów, że ty nie sprawdzasz miejscówek.
Nie, czy, czysty skill, Wenek.
Tą rundę widziałem ze spekta, bo zginąłem jako pierwszy w tym meczu. osiem dwa w ciągu siedmiu minut już meczu, tak właściwie. No także bardzo, bardzo, to bardzo spoko. Staty piętnaście do pięciu, spoko, luz. zero dwa na dziesięć. A, bo wtedy się zabija jeszcze na moście. To było chyba już to. Teraz sobie stoi, coś tam sobie chyba konfiguruje, skacze sobie teraz na B S-ie. Znaczy na B S-ie, na respie. No i w sumie chuj, po co teraz, teraz dalej ciągnąć. To by było chyba na tyle w tym odcinku, także jeżeli macie podobne akcje, to podsyłajcie, nie wiem, jakieś fotki, czy na przykład linki.
Nie, lepiej nie, niech nie podsyłają, bo szkoda oglądać, szkoda tego oglądać. Szkoda nerwów.
No w sumie o.
Szkoda nerwów, kurwa, na tą grę.
Tak to właśnie bywa, że ostatnio jak jest jakakolwiek promocja na C S A, wchodzą nowe konta, smerfy, nie smerfy to owszem, czasem się zdarzy smerf, ale czasem jest perfidny, ale to perfidny śmieć, który skanuje przez ścianę, namierza przez ścianę i chuj.
No, a później to... O, rangi spadają. Przypadek?
No. Zobaczycie, minie maksymalnie pół roku, poleci znowu fala banów jak rok temu i nagle wszyscy znowu się będą chwalili, wow, mam Suprema, a gram jak boostowane gówno.
Tutaj.
Jej! No może nie aż tak, ale, ale, ale...